Zjecie wszystko, nie? Wszystko zjecie. Zjecie wszystko.
Dobra. Wera, przynieś zabawkę. No daj. Daj. I puść. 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 Patrzcie, mamy czwartego pieska. Zielonego. Tylko ten nie chce jeść. I pić. Witajcie, kochani, w nowym filmie. Dzisiaj była wertykulacja trawy. To już któraś z kolei taczka trawy. Psy były schowane na ten czas, bo leciały kamienie, inne różne rzeczy, co były na trawniku. Teraz już jest po wertykulacji. Psy są puszczone, cieszą się, bo jest ciepło. <laughs> Nie boluś? <laughs> Jak? <laughs> Wy też jesteście takie wertykulatory, prawda? Też jesteście wertykulatory. A co ty mnie tak wąchasz? Trawy czujesz? Albo nie wiadomo co. No i tutaj już mamy końcówkę. Teraz trzeba będzie tylko trawę dosiać, nawieść. Może będzie fajnie. A może nie będzie. Trawa oczywiście nie może się zmarnować. Idzie do kurek. Kurki szczęśliwe. Co, Igiełka, podajesz mi piłeczkę, tak? No, to ja jadę z trawą do kur. No i kurki mają trawkę rozsypaną. Ostatnia partia. Będę mieć część wybiegu zazielenione. Tak to by im powinno wystarczyć do jutra, do pojutrze. Tak myślę.
Zjecie wszystko, nie? Wszystko zjecie. Zjecie wszystko.
Dobra. To ja wysypuję. No i kurki sobie grzebią. Szukają czegoś ciekawego. <laughs> Glist pewnie. Ale no o nie, to raczej będzie ciężko. Jest sama trawa, trochę ziemi. Ale kurki tak tam coś znajdą dla siebie.
Patrzcie, jak Bolko się położył na żabę. Żaba. Żaba, żaba, żaba. Jestem żabą. Jestem żabą. <laughs> Tak? Żabką jestem. Żabką. Igiełka wcina korę. <laughs> Igiełka korę wcina. Teraz Bolko sobie weźmie. No, u nas niestety musiał być wyciągnięty kabel z kosiarki samojezdnej. Gdzieś był przerwany. Nie wiadomo gdzie. I zostało to wszystko wyciągnięte. Będzie wkładane na nowo. Mam nadzieję, że będzie zlokalizowana usterka. No bo za chwilę pierwsze koszenie. Patrzcie, w niektórych miejscach był dosyć głęboko wkopany. Tutaj leży. Tu mam szpilki do wkopywania. No i wszystko jest wykopane. Jeszcze dzisiaj wkopaliśmy dwie jabłonki. Na razie tak są tylko wkopane w trawę. Będę miała obrzeża, to jakoś zrobię to lepiej. Ale na spokojnie. Na spokojnie. No, Bolko teraz obgryza tą korę. Igiełka też tutaj ma coś. Zaznaczam, że są po obiedzie. <laughs> Tak. To teraz sobie zrobiły podwieczorek. <laughs> Podwieczorek. Podwieczorek. Kury, macie tu zieleninkę. No już więcej nie mam. Już zamykam. Zamykam, tam jesteście bezpieczne. Patrzcie na magnolię. No jeszcze chwilę i będzie kwitnąć. Już widać. Pokazuje się różowy kolorek. Igiełka, podaj piłeczkę. No podaj do ręki. Aport. No super, brawo. Werka, a ty co? Z pustym pyszczkiem? Igiełka. Raz, dwa, trzy. Brawo! O, skoczyła piłeczka. O, skoczyła piłeczka. Werka, przynieś zabaweczkę. No przynieś zabaweczkę. Przynieś zabaweczkę. Przynieś. Super! No i przynieś mi. Przynieś. Przynieś. Ciekawe, czy przyniesie. <laughs> Przynieś. Werka, przynieś. Wera, przynieś zabawkę. No daj. Daj. I puść. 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 Nie przeciągamy się. Puść. Wera, puść. Puść. No, puściłaś. Dobry pies. Czekaj. Nie skaczę. Poczekaj. Werka jest strasznie niecierpliwa. ADHD.
Tak, i teraz na trzy. Raz, dwa, trzy. No brawo, super, brawo. Igiełka, ty masz piłeczkę, tak? Masz piłeczkę. I podaj. Podaj do ręki. I podaj. Raz, dwa, trzy. Brawo! Patrzcie, mamy czwartego pieska, zielonego. <laughs> Tylko ten nie chce jeść i pić. On tylko chodzi i się obija. <laughs> Nie, Igiełka? Kosiarka chodzi, to znaczy, że drut jest naprawiony. Trochę tego było. Prawda? Trochę tego było. Teraz są takie kosiarki, że nie trzeba dawać tego drutu graniczącego. No niestety one są na razie póki co bardzo drogie. Pieski siusiają. <laughs> Boluś, Werka. <laughs> Synchronicznie. <laughs> Prawda? One dzisiaj są cały dzień na podwórku. Już za bardzo nie chciały teraz ze mną wychodzić. Widać, że są zmęczone. O, Werka rozespana. Cały dzień na dworze. Prawda? Cały dzień. Prawda, Igiełka? Podaj zabaweczkę. Podaj zabawkę. Chcecie się w ogóle? Chcecie się? Czy tak nie bardzo? Raz, dwa, trzy. Werusia, a ty gdzie masz zabawkę? Wiecie co, ale te zabawki muszą być w ogóle schowane, bo kosiarka je rozjedzie. No, to jest właśnie problem z tymi kosiarkami samojezdnymi. Musi być wszystko schowane, bo inaczej będzie wykoszone przez kosiarkę. Kiedyś wjechała w piłkę chyba od Igiełki. No to nie zmieliła jej na całkiem, ale została zdeformowana. Nie, Igiełka? No, taką zabawkę z materiału, no to może skosić. Ciężko to później upilnować. Nie, Igiełka? Generalnie to kosiarka nie ma co kosić. Po prostu tylko sprawdzamy, jak jest drut rozmieszczony, czy nie trzeba będzie czegoś poprawiać. O, na pewno trzeba będzie poprawić, czy gdzieś się nie będzie klinować. Pewnie tak będzie. Kurki jeszcze nie poszły spać. Patrzcie. Trawę jeszcze mają.
Mają jeszcze trawę. Dzisiaj jedna kura przychodziła do mnie. Chciała mi na ręce wchodzić. Musiałam ją pogłaskać. No ale się jej spodobało. No, była zadowolona. Bolko, a ty co tutaj wąchasz? No i tutaj właśnie, tu idzie drut koszący. Drut graniczący od kosiarki. Tu jest wąż ogrodowy. Wolę to przesunąć. Czwarty piesek, czwarty piesek. Chodź tu, piesek. A piesek nie ma imienia. Zielony piesek nie ma imienia. No i tak sobie chodzi. Praktycznie nic nie kosi. Czasami coś tam. Na razie idzie sprawnie. No nie chciała się uruchomić. Cały czas widziała przeszkodę. Się okazało, że styki są zanieczyszczone. <laughs> A ty, Igiełka, dalej chcesz się bawić. Wiecie co, pieski? Chodźcie, idziemy do domu. Chodźcie. Idziemy, co? Kury już wszystko zjadły. Głodomory. A połowę rozsypały. Ale jedzcie, jedzcie. Znosicie jajeczka. Sobie jedzcie. Dobra, chodźcie, pieski. Idziemy, tak? Czwartego pieska zostawimy. A my idziemy. Bolo, chodź. Dobra, ja się z wami żegnam. I do następnego. Pa, pa. Wiecie co, ale jeszcze musiałam się wrócić. O, przecież te zabawki od piesków muszę pochować. Tu mamy jedną. Co tutaj jeszcze Igiełka miała? Ona chyba się tylko tym bawiła. No, tak mam nadzieję. <laughs> Czwartego pieska zostawimy. <laughs> On sobie da radę. Mam nadzieję. Szukamy, szukamy, ale już tu nic nie mamy. Tak. Dobra. Tutaj niech będzie. Nic tu więcej nie zdążyły porozrzucać. Tutaj zabawki są bezpieczne. Tutaj nie ma nic, nie ma nic. Okej, dobra. To ja się żegnam z wami. To do następnego.